Super. E, to już jest po kolei dru-, drugie otwarcie wystawy, bo już mieliśmy pierwszą wystawę w, e, na ulicy Foksal trzydzieści, e, do, w, na ulicy Foksal siedemnaście B w lokale trzydzieści. E, I może być, że jeszcze e, tak, ludzie stamtąd chodzą do nas. Tak wygląda. Szanowne panie, szanowni panowie, Austriackie Forum Kultury w Warszawie pozwala sobie zaprezentować dzisiaj bardzo specjalnego artystę. Artystę, który łączy w sobie, sobie trzy kontynenty i czerpie inspiracje z trzech różnych obszarów kulturowych. Cieszę się, że mogę przedstawić Państwu pana Hansel Sato. Pan Hansel Sato, którego ojciec pochodzi z Japonii, a matka z Peru, urodził się w Trujillo, Peru, kształci się artystycznie również w Europie i łączy w sobie zarówno kontynent azjatycki, jak i amerykański i europejski. Jak mogliście stwierdzić, oglądając jego pracę w Galerii Lokal trzydzieści na ulicy Foksal siedemnaście B, czerpie on inspirację do swoich obrazów z tych różnych obszarów kulturowych. Od kilku lat pan Hansel Sato mieszka w Austrii i w pracach będziecie mogli Państwo odnaleźć wyraźne nawiązania do jego obecnego otoczenia. Oglądając wystawę po raz pierwszy, byłem osobiście niezwykle poruszony. Myślałem, o, co za zbitek stereotypów i przesądów. Czy naprawdę muszę zwracać uwagę na te monstra przeszłości i współczesności? Czy naprawdę muszę się zajmować tymi wykwitami antysemityzmu i wrogości wobec obcokrajowców?
Czy naprawdę nie ma już żadnego tabu tak zwanego dobrego smaku? I moja odpowiedź była jednoznaczna. Tak, muszę zajmować się tymi przekazami, którymi każdego dnia obsypywane jest nasze społeczeństwo. Tak, muszę mieć oczy szeroko otwarte na często ukryte sygnały dezawuowania innych. Tak, muszę zająć stanowisko wobec tych wszystkich sił zła, które same nie znają żadnego tabu przy odbieraniu niepowtarzalnej godności człowieka. I dlatego też jestem wdzięczny pan Hansel Sato, że postanowił pokazać nam swoje obrazy i unaocznić ich przesłania, zmuszając do zajęcia się przez chwilę ich treścią. Złe wychowanie to także genialnie wybrany tytuł, bo dotyczy nie tylko treści obrazów, ale porusza także kwestię wychowania, które przyzwala złe myśleć, źle myśleć o innych. Jako że w dzisiejszych czasach w wychowaniu niepośrednią rolę zajmują media, prace pana Hansel Sato zyskują na znaczeniu z tego punktu widzenia. Dlatego życzę Państwu, moje szanowne Panie i Panowie, pewnego refleksji spaceru przez tą wystawę, a artyście jeszcze raz dziękuję za jego pozytywną pracę wychowawczą.
Thank you very much for, for your words. Uh, I have the German translation, so I understand everything. <laughs> And I would like to thank you and to apologize because I don't speak uh, Polish. I'm really sorry, uh, but as I said, I would like to um, thank you for coming here and thank you, of course, Kulturforum, uh, for this opportunity uh, you give me to show my works here, and for all the nice work uh, you make to help me, especially with Christina Tower. She has worked wonderful uh, to help me uh, for this exhibition.
And I would like you invite you tomorrow. There is a breakfast uh, in the gallery Lokal Drastic, uh, where I am making, I think some of you saw already the exhibition in, in Lokal Drastic. Uh, so if you want to talk with me about the exhibition, I will be there, and there will be some uh, bread, um, maybe, I don't know, wine for sure not. <laughs> It's too early. <laughs> Oh, wine? <laughs> the, the curator is there, the Agnieszka, maybe you can just come here, please.
Bread and honey.
Uh, I would like to introduce uh, her. She's uh, creating the, the, the gallery Local uh, uh, thirty. <laughs> And I, of course, I would like to thank you too because uh, of this opportunity.
Lokal trzydzieści.
And just one thing about this exhibition, the, the whole uh, works you are uh, looking here are not my own creation. They are all, uh, I draw it, but I took all the information from internet, okay? Even this video, the YouTube video you see uh, about this attack is, is downloaded from internet. So uh, the point is, for me, we are so bombed with so much information, but sometimes we are not able to select this information. And what basically what I make here is a selection of this information related to the topic of racism. And as you already said, racism is not just a thing that happened in Poland or, or in Mexico or in Peru. It's uh, something systemic. Uh, and uh, drawing it and showing it uh, sometimes make the things clearer. It's, it's, it's strange, but just, you know, just drawing it and putting it on the wall uh, make you just think. You know it, but showing the, uh, looking at the, at the, at the painting, the, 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 the picture, it's make another uh, impression. Well, I just wanted to say that. Thanks again, you, and please um, make a round about the exhibition and enjoy the buffet. Thank you very much.
Również dziękujemy współkuratorki tej wystawy na prezentację na Lokal trzydzieści na ulicy Foksal i zapraszamy serdecznie do Lankowina. Proszę.
I zapraszamy, tak jak mówił Hansel, zapraszamy jutro o dwunastej na śniadanie z Hanselem na ulicę Foksal siedemnaście B, lokal trzydzieści.
O dwunastej.
dwunasta.
Dobrze.
Dobrze.